Moi drodzy, w weekend akt dywersji skierowany przeciwko naszemu wspólnemu bezpieczeństwu. <laughs> Wiadomym jest, z której strony ten atak na naszą infrastrukturę przyszedł i dlatego tak ważne jest, by każdego dnia pokazywać, że wróg jest na wschodzie. Dzisiaj bezpieczeństwo Polaków to jest kluczowa sprawa i wszyscy, bez wyjątku na to, na jakiej stronie sceny politycznej się znajdujemy, powinniśmy dbać o bezpieczeństwo. Niestety, jak widać, są tacy, myślę tutaj chociażby o prezydencie Nawrockim czy obozie Jarosława Kaczyńskiego, o Konfederacji Brauna nie wspomnę, którzy nadal widzą wroga w zachodniej części Europy. Dla nich wrogiem jest Unia Europejska. Zamykają czasami oczy albo stawiają wręcz znak równości pomiędzy partnerami w zachodniej części Europy, partnerami w Unii Europejskiej, a putinowską Rosją. To bardzo niebezpieczny trend. Widzimy doskonale, że dzisiaj musimy jak jeden mąż wspierać polskie służby, dbać o nasze bezpieczeństwo, mieć wielki szacunek do ludzi, którzy na co dzień starają się wykrywać takie akty albo później szukają sprawców. No cóż, prezydent Nawrocki nie był nawet w stanie wyjść ponad te podziały i podpisać, zaakceptować nominacji w służbach specjalnych, dlatego że wolał toczyć ten jałowy, niepotrzebny nikomu polsko-polski spór. Kochani, jesteśmy w sytuacji, w której od wielu lat za naszą wschodnią granicą trwa regularna wojna, kiedy służby rosyjskie próbują infiltrować nasz kraj, próbują wykorzystywać ludzi z różnymi paszportami do tego, by zaatakowali naszą infrastrukturę. Dlatego tak ważne jest, byśmy byli razem, byśmy te nasze służby wspierali, byśmy mieli oczy otwarte. Jeżeli zobaczycie coś, co jest niepokojącego, innego, dziwnego, nie bójcie się sięgnąć po telefon i zawiadomić właściwe służby, bo takie akty mogą się jeszcze zdarzać. Natomiast jedno powinno być nasze wspólne przesłanie. W tak trudnych czasach, w czasach, kiedy wojna toczy się na naszych oczach, musimy być silni naszymi sojuszami w ramach NATO, ale również w ramach Unii Europejskiej. Bo przecież Ukraina również marzyła o tym, żeby być w Unii. Nikt nie wie, w jakim miejscu dzisiaj byłaby i czy Putin odważyłby się ją zaatakować, gdyby podjęli taki wysiłek, jak myśmy zrobili w latach dziewięćdziesiątych, który zwieńczył się, zwieńczył tym aktem przystąpienia do Unii Europejskiej w dwa tysiące czwartym roku. Nie zmarnujmy tego. Unia Europejska to jest Wielki, wielki sukces to, że jesteśmy w gronie tych krajów i to jest również gwarancja naszego bezpieczeństwa. Nie mamy wrogów na Zachodzie. Wróg jest na Wschodzie, wrogiem jest Rosja Putina. Nikt nie ma wątpliwości, że próbują również takich podchodów terrorystycznych w stosunku do naszego kraju. Więc jeśli nawet macie inne poglądy, nawet jeśli wspieracie polityków z tamtej, tej prawej strony sceny politycznej, to proszę, apelujcie do nich, żeby nie szukali wrogów w zachodzie Europy.